Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Słowa Jezusa o mądrych i roztropnych, przed którymi sprawy Królestwa są zakryte, i o prostaczkach, którym Bóg je objawił, mogą budzić zdziwienie. Dyskryminacja? W pewnym sensie chyba tak, ale dyskryminował nie Bóg, ale serce owych mądrych i roztropnych. Przyzwyczajonym do pewnych schematów nie mieściło się w głowie, że Bóg może widzieć sprawy inaczej. Stąd nie byli w stanie przyjąć Ewangelii. Dziś bywa podobnie. Mądrzy i roztropni często zamiast przyjąć Ewangelię taką, jaka jest, dzielą włos na czworo. I tak wszystko komplikują, że trudno się w tym rozeznać. Nawet najprostsze sprawy wyjaśniać będą w wielostronicowej rozprawie, mnożąc różne warunki i piętrząc trudności. A wystarczy po prostu tu i teraz żyć tym, co mówił Jezus. Bez wykrętów. Wszystko staje się wtedy prostsze.